Damy się segregować? Damy się dzielić? Damy się zastraszyć? Dlatego, drodzy Państwo, teraz przed Wami przedstawiciel, koordynator na Podkarpacie Stowarzyszenia Nauczycieli i Pracowników Oświaty, Nauczyciele dla Wolności. Wielkie brawa! Nauczyciele mają odwagę, bronią naszych dzieci! Maja Ignaś!
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Naprawdę jestem wzruszona tym, że jest was tutaj tak dużo. Dziękuję. Tutaj po mojej prawej stronie mamy nauczycieli ze stowarzyszenia z transparentem segregacja sanitarna w szkołach, z pytajnikiem. Mamy dość. My mamy dość. Nie wiem jak państwo, jak rodzice, jak dzieci, ale my mamy dość. Mam nadzieję, że wy też. I teraz krótko o naszym stowarzyszeniu. Więc Stowarzyszenie Nauczycieli i Pracowników Oświaty, Wolni Nauczyciele, działa na terenie całego kraju, we wszystkich województwach. Zrzeszamy dyrektorów, nauczycieli oraz pracowników oświaty. Nie zgadzamy się na segregację sanitarną, nie zgadzamy się na nękanie dzieci oraz pracowników w szkołach. Nie zgadzamy się na przymus szczepień oraz nielegalne kwarantanny. Nie zgadzamy się również na zdalne nauczanie. To nieprawda, że wszystkim nauczycielom zdalne nauczanie pasuje. Nie, nie pasuje. Sprzeciwiamy się również wprowadzeniu ustawy segregującej ludzi 1846, a także ustawy 1812, która pozwala na wprowadzanie zdalnego nauczania nawet wtedy, kiedy nie ma żadnej pandemii, nawet tej z nazwy. Działamy aktywnie, włączamy się w różne protesty, manifestacje, ale przede wszystkim lokalnie swoją postawą staramy się pokazać, że wolność jest w nas, że kiedy pokonamy strach, możemy być naprawdę wolnymi ludźmi i nie trzeba wcale się bać i stosować do bezsensownych, absurdalnych zaleceń. Kiedy ja słyszę, że w niektórych szkołach prezenty mikołajkowe były przetrzymywane na kwarantannie w szafkach, to po prostu śmiech na sali. Ale kiedy panie idą do sklepu i pieniążki wydają, biorą produkty, to te produkty chyba nie są na kwarantannie. Więc chcemy się koniecznie zbuntować i poproszę rodziców o pomoc i wsparcie, ponieważ często jest tak, że nauczyciele chcą, a rodzice jakby cichutko siedzą i milczą. Więc tylko razem, tylko razem możemy ten cały cyrk pokonać. Cieszę się naprawdę, że jest nas tutaj tak dużo. Z tego miejsca wygląda to niesamowicie.
Współpracujemy z wieloma organizacjami, prawnikami z Głosu Wolności, Stowarzyszeniem Niezależnych Nauczycieli i Naukowców, z Watahami Głosu Obywatelskiego, Fundacją Grzegorza Płaczka, Nowe Spektrum, Stop NOP oraz Bronimy Munduru. My jesteśmy przede wszystkim za, jesteśmy za wolnością, jesteśmy za poszanowaniem godności każdego człowieka, od tego najmniejszego do najstarszego. I teraz, moi drodzy, apeluję do dyrektorów, aby nie nękali, jeśli jeszcze tacy są, a wiem, że niestety bywają, nie nękali swoich pracowników oraz dzieci. Jeżeli ktoś na korytarzu mówi dziecku, że jak nie założy maski, to będzie wezwana policja, to jest skandal! Nie gódźcie się na coś takiego. Dzieci mają prawo oddychać. Mało tego, dlaczego nikt nie sprawdzi, jak to jest? W jednych szkołach jest normalnie, bez jakichś reżimów, są zalecenia, kto chce korzysta, kto nie chce, to nie korzysta. I wiecie co? Wcale nie ma jakiegoś większej ilości zachorowań, kwarantan. Wiecie co, więc powiedziałabym nawet, że jest odwrotnie, jest ich mniej. Więc nie dajmy się zwariować. Nie ma takiego prawa, które wam nakazuje nosić maski, przymuszać was do szczepień. Teraz zwracam się również do medyków, aby się nie dali, bo wiem, że zaczął się na nich nacisk. Nie dajcie się. Po prostu się nie dajcie i do wszystkich osób proszę was o zjednoczenie, o odrzucenie wszelkich podziałów. Cieszę się, że jest też zauważane to, jak jest zrujnowana nasza gospodarka. Podatki i segregacja, dokładnie. Mamy dość i chciałabym, żebyśmy głośno to wykrzyczeli razem z naszymi tutaj nauczycielami, którzy też mają dość. Mamy dość! Dziękuję bardzo serdecznie. Pozdrawiam wszystkich. Wolni ludzie górą. Dziękuję, Karolina.
Wielkie brawa, Maja Ignaś! Drodzy Państwo, nie narzekajmy tak na tych nauczycieli. Są też i tacy, którzy mówią takim głosem ludzkim jak Maja, a są i tacy, którzy to czują, ale nie mają odwagi tego powiedzieć.
Szanowni Państwo, ja bardzo się cieszę, że Pani przede mną mówiła, bo myślę, że tutaj przede wszystkim jesteśmy po to, żeby uczcić ofiary tego haniebnego procederu, tego przymuszania pośredniego nas do szczepień. Pewnie doskonale sobie Państwo zdają sprawę, że my jako nauczyciele, jestem prezesem Stowarzyszenia Nauczycieli Pracowników Oświaty Nauczyciele dla Wolności, Agnieszka Pawlik-Regulska. Macie na pewno Państwo świadomość, że my jako nauczyciele doświadczamy już teraz tego, co nam zapowiada ustawa 1846, ponieważ takie są przepisy, że osoby, które mają kontakt z kimś, kto ma wynik pozytywny, są zgłaszane do sanepidu Wpisywane do systemu, nauczyciele są wpisywani do systemu przez dyrektorów, a następnie sanepid kontaktuje się albo i się próbuje kontaktować, nie zawsze się to udaje, a czasem się nawet nie kontaktuje. No i taki nauczyciel dowiaduje się często od dyrekcji, że jest na kwarantannie, nawet wtedy, kiedy nie odbierze żadnego telefonu lub SMS-a z sanepidu. Proceder jest o tyle bolesny, że my dostajemy wtedy, jesteśmy tak jakby na zwolnieniu, czyli dostajemy 80% pensji, bez żadnych dodatków motywacyjnych, bez premii, bez nadgodzin. O tym jest głośno, że nauczyciele dużo nie zarabiają, więc proszę sobie wyobrazić, tak, że to jest, nie wiem, około 2,5 tysiąca złotych na przykład miesięcznie. To jest taka goła pensja, te 80%, mówię o 80%. Są wśród nas koledzy, koleżanki, którzy byli już czwarty, piąty raz na kwarantannie. To pomnóżmy to sobie. Wystarczy być 3 razy i mamy miesiąc. To są osoby zdrowe, ponieważ zauważamy również w szkołach, że częściej chorują na COVID-19 osoby zaszczepione, nauczyciele zaszczepieni, my za nich pracujemy wtedy. I taki zdrowy nauczyciel nie dość, że dostaje mniej pieniędzy, dzieci nie mają lekcji, czyli nie realizujemy podstawy programowej, to jeszcze do tego siedzimy w domu i gryziemy ściany i nie możemy wyjść, jesteśmy w areszcie domowym. I o ile my po prostu mamy styczność z bardzo dużą liczbą osób, ponieważ nauczyciel, który ma jedną godzinę, powiedzmy, że fizyki w szkole, no ma tych, a jest mało nauczycieli fizyki, więc tych godzin ma więcej niż etat, 25, była i 30, to jest 30 klas, czy 25 klas w dużych szkołach. No to pomnóżmy to razy 20, żeby było prościej i mamy już bardzo dużą liczbę, tak? To są set osób tygodniowo, więc prawdopodobieństwo dla nas, że my kontakt z taką osobą, która ma wynik pozytywny, będziemy mieć, jest bardzo duże i dlatego my tego doświadczamy, a niedługo chcą, żebyście wszyscy też mieli tego typu problemy. Dzieci też, no właśnie rozmawiałam przed chwilą, nie było mnie tu, bo ktoś do mnie podszedł, tak, no plakietki tu mamy, więc widać, jest baner, segregacja sanitarna w szkołach, mamy dość. Więc ktoś podszedł i mówi tak, no co zrobić, bo pani w szkole zapytała wychowawczyni, kto z dzieci, a to podstawówka, tak, jest zaszczepiony. Chcę, żeby wszyscy z was wiedzieli, absolutnie nauczyciel nie ma prawa o to pytać. Ani publicznie, ani w rozmowach prywatnych. My możemy to przekazać, to jest nasza dobra wola. Bo tak samo jak teraz w niektórych restauracjach, w kinach, chciałam iść dzisiaj do kinoteki.
Na film. I czytam, ale zapraszamy tylko tych, którzy okażą certyfikat szczepień. No zaraz. To jest hańba. Tak robić nie wolno. Nie ma podstaw prawnych do tego typu postępowania. Ja nie mam obowiązku nikogo informować, dopóki nie przejdzie ustawa 1846. Do tego momentu. Ja nie mam obowiązku informować kogokolwiek o moich sprawach medycznych. Proszę sobie wyobrazić, dzwoni do mnie nauczycielka, wysyła mi print screena, wiadomość na Librusie, szkoła w Warszawie, podstawowa, a tam pani dyrektor pisze tak. Rząd wydał prawo, że zgodnie z rządowym prawem, słowo prawo, nauczyciele będą musieli się zaszczepić, a my jako dyrekcja będziemy musieli tego przestrzegać. Więc bardzo proszę do końca, tam nie wiem, tego marca pewnie, o zapisanie się na szczepienie i zaszczepienie się, jeżeli ktoś nie jest zaszczepiony. Niech Państwo sobie wyobrażą, jakie to jest nadużycie. Czy jest takie prawo? Ja pytam Was, czy jest w tej chwili, kto, może wiecie, prawo, które zobowiązuje kogokolwiek, no niestety medyków tak, ale nauczycieli do szczepień. Czy znacie takie prawo? Może ja czegoś nie wiem. Hańba! Są takie nadużycia w szkołach. No oczywiście została ta dziewczyna poinstruowana, co ma zrobić. Ale jak można w ten sposób traktować swoich pracowników? Rząd nie wydał jeszcze ustawy. Tak jak wiecie, walczymy o to, żeby ta ustawa, ten projekt ustawy 1846 zatrzymać, zastopować. Dlatego
Przed chwilą padł apel o zdanie nauczycieli. Akurat koleżanka przybyła ze Stowarzyszenia Nauczyciele dla Wolności. Bardzo proszę o parę słów.
Dzień dobry Państwu. Ja nie zamierzałam dzisiaj wystąpić absolutnie. Chciałam po prostu wesprzeć, tak jak Państwo tutaj, udział w manifestacji wszystkich tych, którzy walczą. Ale w związku z tym dramatycznym apelem matki pozwalam sobie również zabrać głos. Jestem nauczycielem w Stowarzyszeniu Nauczyciele dla Wolności i nauczycielem walczącym o to, aby w szkołach nie było segregacji. To nie jest tak, że wszyscy nauczyciele chcą za tym, aby taka segregacja miała miejsce. Słyszę również ja, że są dramatyczne sytuacje wykluczania dzieci z zajęć albo niewpuszczenia do szkół. Wstyd mi za takie postawy, absolutnie, proszę Państwa, wstyd mi za taką postawę. Ja jestem nauczycielem walczącym o to, aby w szkole segregacji absolutnie nie było. W mojej szkole jej nie ma, bo jestem również dyrektorem. Więc przedszkola i szkoły. Więc niedawno zadano mi pytanie, jeden z uczniów klasy ósmej zadał mi pytanie, czy w naszej szkole będzie segregacja. Powiedziałam, absolutnie nie, to jest całkowicie bezprawne i nie wolno w takim duchu wychowywać młodego pokolenia. Więc drodzy rodzice...
O noszeniu masek absolutnie decydują rodzice, jeżeli chcą, jeżeli tak uważają, ponieważ nauczyciel nie ma możliwości prawnych, aby do takiego czegoś dzieci zmuszać. Więc chcemy wychowywać w duchu szacunku dla innych ludzi, poszanowania ich poglądów, wzajemnej tolerancji, takiej życzliwości, okazywania wsparcia. Naprawdę są tacy nauczyciele, wierzcie Państwo, wspierajcie ich, ponieważ również czasami zdarza się sytuacja, że rodzic może domagać się innych zasad w szkole. Więc bardzo Was proszę, wspierajcie takich nauczycieli, a ze swojej strony zapewniam, że nauczyciele tacy są, ja takich znam, dyrektorów też się kontaktujemy, ale czasami brakuje może trochę tego samozaparcia czy jakiegoś takiego wsparcia ze strony tej społeczności. Więc drodzy Państwo, wszyscy się musimy wspierać, aby to młode pokolenie wychowane było z nas jako obywatele odważni, dzielni, prawi, szanujący innych ludzi, dbający o wolność, o takie wartości Bóg, honor, ojczyzna w takiej kolejności.
Brawo, brawo, dziękujemy serdecznie.
Stowarzyszenia Nauczycieli i Pracowników Oświaty Nauczyciele dla Wolności. Proszę Państwa, my segregacji sanitarnej doświadczamy od września. Co chwilę wysyłani jesteśmy na kwarantannę, gdyż mieliśmy kontakt z dzieckiem, które miało pozytywny wynik testu. Jeżeli wysyłani jesteśmy na taką kwarantannę, niektórzy 3, 4, 5, niektórzy i więcej razy, czyli raz w miesiącu. Otrzymujemy wówczas 80% pensji podstawowej. Nie otrzymujemy żadnych dodatków, nie otrzymujemy płacy za nadgodziny, które z reguły mamy. Czyli, proszę Państwa, otrzymujemy nauczyciel ze stopniem mianowanym, dyplomowanym w takiej sytuacji otrzymuje 2,5 tysiąca złotych na miesiąc.
O dzieciach.
Proszę Państwa, my jako nauczyciele jesteśmy zobligowani uczyć dzieci krytycznego myślenia, natomiast jesteśmy blokowani i nie możemy. I to jest dramat. To jest dramat, który odbywa się w polskich szkołach. I tutaj taki apel do Państwa. Państwo muszą wiedzieć i muszą być świadomi, że mają bardzo wiele do powiedzenia w polskiej szkole. W każdej szkole funkcjonuje Rada Rodziców, która może bardzo, bardzo dużo. Proszę pisać, proszę rozmawiać z dyrekcją i nie wyrażać zgody na to, co rekomenduje rząd, a dyrekcja w polskich szkołach uważa, że jest to obowiązek, czyli zakrywanie ust i nosa, plus dodatkowo nie wystarcza już, proszę Państwa, mycie rąk. To musi być dezynfekcja poprzez płyn. Nie gódźmy się na to. Państwo jako rodzice możecie dużo więcej niż my, nauczyciele.
Dokładnie.
Dziękuję.
Nas obrażają. Nie dajmy się. Nie dajmy się. Nie akceptujmy tych łatek. My jesteśmy jednością, jesteśmy jednym społeczeństwem, działamy dla siebie. My wychowujemy, dbamy o dzieci, oddajecie nam dzieci ludziom odpowiedzialnym. My chcemy ich wychować we właściwy sposób.